Dzisiaj mieliśmy zrobić test lodów wojanka, bo ostatnio robiliśmy napoju, ale się urwało to w opakowaniu i moja siostra to zjadła. Bo było to dość niedobre, ale został jeszcze ten płynik i sprawdzimy ocenkę tego, więc najpierw spróbuję. Ok, ten płynik w środku jest dobry, takie 7,5 na 10. Teraz spróbujemy tego zielonego, tego, tak. To jest takie mocno sztuczne. Czuć. Teraz niech moja siostra spróbuje, masz.
Najpierw płynik.
Najpierw płynik, jaka ocenka? Ja dałem tego jabłka 5 na 10 w takim razie daję, bo nie jest zbyt dobre.
Ten truskawkowy
Temusik. No.
takie 8 na 10.
No.
A to zielone, no chemiczne takie, więc takie 6.
Okej. W takim razie całkowita ocena. I ostatnią całkowitą oceną po przeliczeniu jest 6,6 na 10. Pa!